Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj będziemy bawić się w chowanego w naszym nowym domu. Siema. Siema. <laughs> Okej, orkiestra zagrała. 10 tysięcy łapek pod tym filmem 24 godziny to następny chowany u kogoś z naszej ekipy. Tu macie kanały. Na początku wytłumaczę wam zasady. Szukający za każdego znalezionego gracza? Za każdą znalezioną osobę otrzymuje jeden punkt. Pierwszy znaleziony w danej rundzie otrzymuje jeden punkt, a każdy następny jeden punkt więcej. Jeżeli ktoś nie zostanie znaleziony wcale, dostaje 10 punktów za tą rundę. Zwycięzca wygrywa stówkę i możemy zaczynać. Let's go!
Nic nie rozumiem.
Dobra, słuchajcie, na schowanie macie 5 minut i ja na znalezienie was również mam 5 minut. Także czas, start, ja idę do kąta, 5 minut, chowacie się i lecimy. Let's go!
Go, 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 go! Nie wiem, chciałem iść, to jest tragedia. Chodź ze mną. Chodź, Klaudia, chodź, chodź. Ej, może tędy, może tu.
Mi się wydaje, że jest szef totalny, nie widać jej.
Schowałem się za krzaczkiem z przodu domu i ogólnie jedyny plus tej miejscówki jest taki, że tutaj nikt nigdy nie przychodzi, więc no może się uda. Wpadnę pierwszy.
Jest wejście na te drzewo. Wkładam telefon do kieszeni i wchodzę.
Ten co odpala w ogóle. Myślę, że on będzie podejrzewał, że tutaj jest.
Wydaje mi się, że gruby w 5 minut tego nie sprawdzi, bo to jest mało czasu.
Tak sobie siedzę jak szef, nie? Totalnie. Ale się zmęczyłem tu wchodząc. Już nie te latka, widzowie.
Podejrzewam, że najpierw zacznie szukać w domu, bo w domu jest chłodniej niż na dworze. Na dworze naprawdę jest żar z nieba dzisiaj.
Dobra, słuchajcie, została minuta, a więc zakręcimy kołem fortuny i przyznamy komuś 5 punktów za darmo i powiemy o tym na końcu odcinka. Także zakręćmy kołem fortuny. I JJC na koniec odcinka przyznamy 5 dodatkowych punktów do chowanego.
Moi nowi przyjaciele, mrówki. Tu jest tutaj ich mega dużo <laughs> i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy mnie oblezą, pogryzą, czy nie.
Tak słabą kryjówkę. To jest najgorsza kryjówka, jaka mogła być.
3, 2, 1, dźwięk. I lecimy szukać. Startujemy minutnik jeszcze raz na 5 minut i lecimy szukać. Dawaj. Dawaj, zapraszamy do bilardówki. Sprawdźmy tu. Okej, czy się ktoś nie zawiesił. Tu dobra skrytka jest, tak by the way. Tutaj też nikogo nie ma.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja totalnie nie wiem, ile czasu minęło i jakby nie wiem, czy on już szuka, czy nie szuka, czy już minęło 10 minut, nie masz szukać, czy co się dzieje.
Nie przeżyję chyba tych trzech rund. W ogóle nie mam pomysłu na kolejną kryjówkę.
Trzeba wejść do rogala do sypialni, przeskoczyć przez murek i tutaj można wejść na dach w łatwy sposób.
Weźmy kluczyk od Merola i chodźmy.
Mega blisko mi jakiś pająk chodzi po obiektywie.
Otwarty bagażnik. Dobra, nie ma. Nie no, chyba w tej kotłowni nikt się nie schował, nie?
Znajdźcie mnie już, proszę.
Siema gruba, uciekaj mi stąd, już, już, już poszła.
Kurde, każdy ma jakąś giga kryjówkę. Jeszcze tutaj możemy się chować chyba. No ale tutaj nikogo nie ma. Dobra.
Nie znalazł mnie.
Mam minutę 30, więc szybciutko. Boże, kwiatek, myślałem, że ktoś tu jest.
Wszyscy schowali się na dworzu? Ja pierdzielę. Co? Ja bym się tu za krzakami rozejrzał. Za którymi? Nie no, koniec czasu, nikogo nie znalazłem. Koniec czasu!
Gruby! Gruby!
Gdzieś ty wlazł, ty! Ja pierdzielę, dobrze, że nie ma kary.
Trenowałem w Małpim Gaju.
Nie wiem, co mam robić, jakby według mnie czas minął, bo mam tam na nagraniu jednak pokazane, ile się nagrywa. Nikt nie krzyczy, siedzę dalej jak debil.
Nie udało się, udało się, wygrałam! Wygrałam!
Nikogo nie znalazłem.
Nikogo?
Nikogo.
No co ty?
Dostaję po 10 punktów.
Tak, oprócz mnie, bo ja mam punktów 0.
Stoją tam wszyscy. Czy naprawdę ja wygrałem z tą kryjówką?
Czy ja wygrałem? To jest taka sprawa, że nikogo nie znalazłem.
Ja pierdzielę!
2 hours later.
Dobra, słuchajcie, jako że nikogo nie znalazłem, drugą rundę ja nie będę szukał, a pomiędzy wami rozstrzygnie butelka.
Kręć i...
Uwaga.
I farell! Dobra!
Dobra, farell szuka. Dobra, 3, 2, 1, go!
Go!
Ale no, zamknij oczy albo coś.
Lecimy na dach.
Chodź ze mną, ja mam chodź.
Możesz to siąść jak szef, już każdy poszedł.
Schowam się do bagażnika. Dobra, jestem w bagażniku, widzowie, tylko nie wzięłam ze sobą latarki, to jest najgorsze.
Jak ją tam w klapkach wejść? Nie no, ciebie powaliło.
Ja nie wiem, czy da się wejść.
Nie, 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 chodźmy od góry.
A możemy od góry.
Nie zmieszczę się.
Matek się zgubił. Chodź, chodź, szybko, szybko, szybko. Wypierdzielaj stąd.
Dobra, tutaj mam murek, to sobie usiądę. Brudny. Mam nadzieję, że nie wejdą na mnie mrówki żadne. Cały czas mam ze sobą latarkę, bo myślę, że będę miała zajebistą skrytkę.
Tylko nie wiem, czy to nie jest oszustwo. Ale ci.
Że ja się modliłam, żeby to nie był Krystian, bo chciałam się schować do tej samej kryjówki i chciałam, żeby on mnie znowu podsadził i żebym tam weszła i żeby to była moja kryjówka już do końca.
Jest tak gorąco na tym dachu, że to jest hit.
Jest coraz goręcej, to jest najgorsze.
Start. 5 minut, mam zamiar znaleźć ich wszystkich. Lecimy od garażu. Go!
Nie! Znalazł mnie najgorzej! Ale jestem pierwsza?
Jesteś pierwsza! Dobra, wychodzimy z garażu, lecimy dalej. Złaś?
Nie, no naprawdę!
Dwóch już mamy, lecimy dalej.
Drugi, przecież to jest masakra.
No nie, że tak robisz.
Wychodź, Trzecia osoba!
Że ty tak robisz.
Nie ma czasu spać, lecimy dalej.
Masakra, masakra.
W toalecie też, nie? Garderoba. Garderobiana. Okej, dobra. Nikogo? Nie ma. Czyli jeszcze rogala studio. No i tu ma porządek, chłopak.
Matek, widzę cię, złaź stamtąd!
A Matek piona i tak.
Time is over! Woo! Koniec. 5 minut, 4 osoby. Dobry wynik, pobijcie to.
Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie bawić się w chowanego, a jeżeli tak, to jaka była wasza najlepsza skrytka.
Wszystkich znalazł?
Klaudii znalazł.
A wiesz dlaczego?
Tam.
Zbejtowałem ci, a Klaudia siedziała za krzakiem, a ty byłeś o tyle od niej. No, chodź zobaczysz.
Ja pierdzielę, no 200 IQ, bo tu... Ja tylko tu się wychyliłem i koniec. A Rogal tam stał, za tamtym drzewem.
No tak, bo ja siedziałem...
Myślałem, że takie chudy.
Ja siedziałem obok niej i mówię, a jak zobaczy mnie w oknie, mówię, dobra, przejdę tu. Słuchajcie, ostatnia runda w dzisiejszym odcinku. Tutaj macie pewnie gdzieś na ekranie punktację, a kto będzie teraz szukał, lecimy.
Ja, Jacob!
Jacob szuka.
5 minut i głowa.
5 Dobra.
<laughs> I lecimy. Myślę, że 2 minutki wystarczą, żeby ich znaleźć. Albo nikogo nie znajdę, jak Rogal.
Raz, dwa, trzy, hop.
Może się boisz, ale on przecież to znajdzie mnie szybko. Jest gitara, ja idę się schować za firanki.
Co ty robisz?
Odwróć się, kurwa.
Tu do szafy, to będzie grube.
Powiem wam szczerze, że mniej gorąco było w bagażniku.
Mam nadzieję, że pójdzie do garażu, a ja schowam się za zasłony w jego pokoju, gdzie szuka.
Głodna jestem. Zjadłabym coś.
2 hours later.
Dobra, wstajemy. Będziesz biegał, Smalczyk?
Będę biegał, kurwa.
Start, lecimy.
Jak się wróci, to ja pobiegnę po prostu do łazienki i se usiądę na kiblu. Let's go.
Nie wiem, czy tylko już jest. Tutaj nie wolno. Dalej. Bilardowy pokój i tutaj mamy... Chyba nikogo nie będziemy mieli. Sauna. Jest Klaudia jako pierwsza. Szybko, szybko lecimy dalej.
Tragedia.
Dawaj, dawaj.
Patryk mówi, dawaj, skryj się do sauny, będzie fajnie.
Cardio robimy, Smalczyk, tak jest, dobra. To za nami jest Matkowski, to mi się podoba. Dzień dobry, Matek jest jako drugi. Lecimy dalej. Jest Patryk. Proszę państwa, to jest tak free. W garderobie można. W garderobie też nikogo nie widzę. What the fuck. Został mi psychiatryk na dole i na górze nie ma nikogo, więc możemy stąd spadać.
Zapalił światło i poszedł. Cicho. Wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Witam do góry. Studio Rogala.
Studio Rogala to jest taki młyn.
Halo, Krystian. Nie ma go.
Dobra widzowie, chyba wygrana jest nasza w tej rundzie.
Za kamykami nikogo nie widzę, nie wiem gdzie oni są. Farell, dzień dobry, Justynka. Nie ma was, super sprawa. A może do psychiatryka do szafy? Trzymam mi szafę. Nie da się otworzyć i są w środku. Dobra, mamy ich 2 sekundy przed czasem, proszę bardzo.
Może jesteś ułomny.
Stop, czekaj. A jednak da się otworzyć i ich tu nie ma. No to nie podoba mi się ta gra. Są! Jest Farell!
Przegrałeś po czasie.
Prawda, po czasie nie za tą szafę ciągnąłem.
Justyna jest za tym, no ja! To jest god!
Byłem tutaj ogólnie, ale nie tam, nie?
Dobra, słuchajcie, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj wyświetla wam się punktacja. Ja jeszcze nie wiem dokładnie, kto wygrał, bo chyba albo Klaudia, albo Krystian. Tak mi się wydaje.
Na pewno ja
Jestem najlepszym stalkerem. Znalazłem czterech i ja nieraz nikt nie znalazł.
Faktycznie.
Tak, on wygrał.
A, czyli Krystian wygrał. Dobra, to do Krystiana na 20. No i co? Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Wpadajcie na kanały ekipy, Instagramy i matka.
I matka.
No, trzymajcie się, na razie, siema!